Cześć! A co gdybym wam powiedział, że za jedyne dziesięć lat wasze serce mogłoby być z silikonu, sterowane przez e, sztuczną inteligencję i nieśmiertelne. Sztuczne organy zasilane najnowszą technologią zmieniają reguły gry. I mam dla was kilka przełomowych informacji, o których nie usłyszycie nigdzie indziej. Zacznijmy od Polski. Projekt BioHeart, wspierany przez N C B R. To silikonowe serce, które uczy się waszego rytmu za pomocą A I. Dostosowuje się do biegania, stresu, a nawet waszych emocji. Niczym kameleon. W Stanach Zjednoczonych Carmat testuje organ z algorytmem, który analizuje krew w czasie rzeczywistym i wysyła alerty do lekarzy o anomaliach. A teraz wisienka na torcie. Japońska grupa Riken stworzyła prototyp wątroby zasilanej e, przez A I, która regeneruje się jak prawdziwa. Brzmi jak science fiction? To się dzieje teraz. A teraz coś ekstra. Na M I T sztuczna nerka dzięki A I usuwa toksyny o czterdzieści procent szybciej niż dializa i waży mniej niż smartfon. Polska firma NanoLungs z Krakowa testuje płuca z nanowłókien, które mogą oddychać za was podczas operacji, a A I optymalizuje poziom tlenu. A w Izraelu? Startup Biotronikes opracował trzustkę, która nie tylko reguluje cukier, ale przewiduje skoki glukozy tydzień wcześniej. Chcecie więcej? Zostańcie do końca, ale nie wszystko jest takie kolorowe. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku hakerzy włamali się do testowej sztucznej nerki w Kanadzie. Co by było, gdyby to był żywy pacjent? Polscy naukowcy z A G H pracują nad bioszyfrowaniem organów, ale to wciąż wersja beta. A etyka? Szwedzki projekt A I Liver testuje wątrobę, która decyduje, jak rozdzielać leki w kryzysie. Kto żyje, a kto nie? To nie film. To rzeczywistość, która skłania do myślenia. Wyobraźcie sobie organy drukowane na żądanie z A I idealnie dopasowanym do waszego D N A. Politechnika Warszawska już eksperymentuje z takimi prototypami. DARPA w U S A finansuje ewoluujące organy. Uczą się i doskonalą w ciele. A w Chinach? Plotki głoszą, że istnieją podziemne laboratoria, gdzie A I łączy się z ludzkim mózgiem. Nowe życie czy nowa ludzkość? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie Kosmiczne Innowacje, bo przyszłość zaczyna się dziś.